Dobry wieczór. Dzień dobry. Chciałem zaprezentować Państwu. Nie nagrało. Achilles. Przyszłość twojej klaty i nóg. Biceps też poćwiczysz. Witam wszystkich Państwa. Chcieliśmy zademonstrować to oto nowoczesne urządzenie do trenowania mięśni karku i łydki. Tygrys. To maszyna, która powinna być w Twoim domu. Tygrys. Nie zajmuje dużo miejsca. Zainwestuj. Dobry wieczór. Chcieliśmy zademonstrować. Dzień dobry. Zapraszam Państwa do darmowego spotu reklamowego naszego super urządzenia. Nasze super urządzenie jest również super nowoczesne. Oto Tygrys. Tygrys. Witam Państwa. Chciałbym zademonstrować nowoczesne urządzenia do treningu mięśni brzucha oraz karku. Proszę Państwa, oto rewolucyjny system Skorpion. Skorpion to maszyna, która pozwoli Ci być prawdziwym mężczyzną. Dobry wieczór. Wypróbujcie innowacyjny system Maczetę. Maczetę to innowacyjny system do trenowania mięśni barków oraz czworogłowego mięśnia stopy. Maczetę rozwiąże Twoje problemy. Wypróbuj Maczetę. Dobry wieczór. Chcieliśmy zaprezentować Państwu innowacyjne urządzenie do ćwiczenia barków oraz mięśnia czworogłowego stopy. Nasze innowacyjne urządzenie pozwoli Wam zbudować formę, trwałą formę, systematyczną formę na dłużej. Pis maczetę. Nie, zjebałem, nie powiedziałem, jak się nazywa.